To już ósma edycja największego wydarzenia DUOLIFE. Zbliża się wielka chwila. Nowe produkty, które zrewolucjonizują Twoją pielęgnację. Premiera kosmetyków z możliwością testowania na miejscu. Chcesz poczuć na własnej skórze? Zrób pierwszy krok. Na scenie eksperci, trenerzy, współzałożyciele DUOLIFE, których dobrze znacie, oraz goście specjalni, którzy Was zaskoczą. A w finale emocje i zwycięzcy Duovision International Karaoke Contest. Kto zdobędzie główną nagrodę? Wieczorem impreza w stylu musicalu Grease. To będzie niezapomniana zabawa, pełna energii i emocji. Ale to nie wszystko. Networking, spotkania, ludzie, energia. Today for Tomorrow. Twoja szansa na przyszłość, która zaczyna się tu i teraz. Zarezerwuj czas na ósmą edycję Today for Tomorrow już teraz. Bądź częścią tego wyjątkowego wydarzenia. Kup bilet teraz. Ale uwaga! Liczba miejsc jest ograniczona. Zrób krok ku swojej przyszłości.